Jeszcze raz witamy, tym razem na briefingu prasowym poprzedzającym mecz ze Śląskiem Wrocław. Jest z nami zawodnik Lechii Gdańsk Dominik Piła. Dominik, poprosimy najpierw o taki twój komentarz po zakończonym okresie przygotowawczym, przed pierwszym meczem, a potem przejdziemy do pytań dziennikarzy.
Tak, witam wszystkich. Dzień dobry. Co do komentarza, to okres przygotowawczy na pewno ciężki, myślę, że dla wszystkich. Mocno pracowaliśmy na treningach, na obozie, dużo przepracowanych jednostek, ale z optymizmem patrzymy na tą y, nową rundę, na ekstraklasę. Chcemy się pokazać z jak najlepszej strony. Chcemy pokazać y, to, co pokazywaliśmy w pierwszej lidze. Chcemy udowodnić to, że byliśmy tam najlepszą drużyną. Chcemy zdobywać punkty na początku, jak i w dalszej fazie, w fazie ligi, więc czekamy z niecierpliwością na ten mecz, który już tuż, tuż, tuż.
Będę podawał mikrofon, żeby nas było dobrze słychać. Karolina, możesz zacząć.
To najpierw powiedz, czy czujesz się gotowa na ekstraklasę, czy czujesz, że ta drużyna jest gotowa na ekstraklasę?
Oczywiście, że, że jesteśmy gotowi, inaczej nie możemy myśleć. Każdy z zawodników, który wybiegnie na boisko i który pojedzie do Wrocławia, jest gotowy, by, by dawać z siebie wszystko. Myślę, że zespołowo cały tamten sezon pokazaliśmy, że jako grupa jesteśmy mocni i oczywiście, że tak, tak jak ja indywidualnie, tak mogę poręczyć za każdego. Myślę, że jesteśmy gotowi.
To jeszcze powiedz, bo w sparingach byłeś testowany, testowany, grałeś na skrzydle pod nieobecność Maxa Chłania. Czy po tym roku gry na prawej obronie nie czujesz się troszeczkę tam obco?
Może troszkę, ale jednak większość kariery, której, którą spędziłem w seniorskich zespołach, tam grałem, więc nie był to dla mnie problem. Sytuacja tego, tego wymagała, więc jestem gotowy do, do zagrania na tej pozycji, jak i na prawej obronie, więc tak.
No właśnie, to powiedz, bo tutaj wszyscy czekali na ten komunikat o zatwierdzeniu bądź niezatwierdzeniu zawodników, mają być zatwierdzeni. Trener przyznał, że miał, no nie powiedział dwie karteczki, ale tak to wynikało, skład z zatwierdzonymi i niezatwierdzonymi. I teraz pytanie, czy w zależności, która karteczka jest w grze, to ty jesteś albo obrońcą, albo skrzydłowym, czy, czy masz jedną przypisaną pozycję?
Myślę, że nie, nie można być niczego pewnym do, do samej odprawy przedmeczowej. Ja jestem gotowy tak na tą pozycję i na tą i myślę, że nie, nie chcę tutaj zdradzać, gdzie, to, gdzie będę ustawiony, czy w ogóle, więc musicie poczekać do, do meczu.
Bo z Guecho rywalizujesz o to prawą obronę, czy on jest ewentualnie jak ty idziesz do przodu?
Mhm. Myślę, że optymalnie Lu jest, jest środkowym obrońcą i tam się czuje najlepiej. Co prawda może też grać na, na pozycji numer sześć w środku i na prawej obronie.
Myślę, że można powiedzieć, że rywalizujemy.
I powiedz jeszcze właśnie o sobie to, co y, zacząłeś mówić, bo byłeś już w tej ekstraklasie, ale tam no, niewiele pewno zagrałeś. I my pewno i ty mieliśmy większe oczekiwania, skoro przychodziłeś jako najlepszy młodzieżowiec tej pierwszej ligi do, do Lechii. Jak teraz? Jak, czy to na pewno wyciągnąłeś też indywidualne wnioski? Co wtedy nie zagrało, czy może potrzebowałeś czasu i co, o co teraz jesteś lepszy?
Mhm. Tak, jak przychodziłem w pierwszym sezonie do Lechii, do Ekstraklasy, to rzeczywiście miałem duże oczekiwania wobec siebie i, i wobec drużyny. Zawie- wtedy zawiedliśmy, ale teraz drużyna jest kompletnie nowa, wszystko jest odwrócone. Wszystkie struktury w klubie też są zupełnie inne, więc z nową kartą można powiedzieć, że, że wchodzimy w tą Ekstraklasę i jestem, myślę, że może to nie jest taka duża przestrzeń czasu, ale troszkę bardziej doświadczony. Dużo się nauczyłem w tym sezonie, w którym spadaliśmy i w tym poprzednim, gdzie, gdzie robiliśmy awans, więc y, wiem mniej więcej, jak to będzie może wyglądało i o te doświadczenie jestem bogatszy. Mam nadzieję, że mi się to przyda i, i, i liczę na to, że ten początek, jak i cały sezon w Ekstraklasie będzie zupełnie inny niż ten mój pierwszy.
I moje ostatnie pytanie, bo różnie drużyny Beniaminkowie reagują w tej ekstraklasie. Niektórzy właśnie to siłą impetu wchodzą i są rewelacją także w ekstraklasie, a jak poprzedni sezon pamiętamy Beniaminków od początku mieli pod górę. Jest ten temat, jak wy wystartujecie, jaką rolę sobie przypisujecie, bo trener nam zdradził, że celu jeszcze wam konkretnego nie postawiono. To czy jest ten cel wewnątrz szatni, jak macie grać i na co to wystarczy?
Nie mamy, tak, tak jak trener powiedział, nie mamy jeszcze, jeszcze wyznaczonego jakiegoś głównego celu, ale chcemy rywalizować jak równy, równy, równy z równym z każdą drużyną w Ekstraklasie. Chcemy pokazać, że, że to, że zajęliśmy pierwsze miejsce w pierwszej lidze, na to zasługiwaliśmy i chcemy pokazać tą piłkę w Ekstraklasie. Tak chcemy, chcemy myślę, żeby, żeby każda drużyna grająca z Lechią się niepokoiła i która, żeby podchodziła do nas z respektem. Tak jak powiedział trener, jeszcze nie mamy, myślę, wyznaczonego, myślę, że to się wyklaruje w najbliższym czasie może.
Mogłeś sobie wymyśleć lepszy początek sezonu? Rodzina będzie na meczu i powiedz, komu będzie kibicować w tym meczu, bo wiemy, że to ty, ty też ze Śląskiem masz, że tak powiem, kibicowskie stosunki.
Tak, ja, ja jestem spod Wrocławia, więc cała, cała moja rodzina y, będzie tam przy mnie, będzie mnie wspierała z trybun. Zgadza się, że zawsze gdzieś tam, y, jak patrzyłem na tą Ekstraklasę, to, to trzymałem kciuki za Śląsk. Tak samo za, za Lechię, jak jeszcze mnie tu nie było, więc to będzie dla mnie taki, myślę, że nie chcę mówić przyjacielski, ale taki dobry mecz. Dużo mam tam znajomych we Wrocławiu, na pewno przyjdą na mecz mnie wspierać, więc fajnie, że się trafiło pierwszy mecz na Dolnym Śląsku. Oby był taki sam jak w poprzednim sezonie na Dolnym Śląsku też zaczynaliśmy, wygraliśmy, więc oby się to powtórzyło.
To jeszcze powiedz może o samym przeciwniku, bo z jednej strony mistrz Polski, wicemistrz Polski, z drugiej no też wiemy o ich problemach, tak, bo z problemy czy to z napastnikami, no nie, nie, nie ma już Exposito. Jak w ogóle patrzycie, analizę pewnie mieliście, jak patrzycie na ten zespół?
No tak jak, tak jak wszyscy wiemy, Śląsk zdobył wicemistrzostwo, grając w swój, spo, w swój sposób, który, który koniec końców i osiągnęli sukces, są w europejskich pucharach i myślę, że, że swego stylu nie będą zmieniać zbytnio, że będą gdzieś może czekali na, na nasze błędy, że będą próbowali grać bardziej z kontrataku, choć musimy być gotowi na, na, na wszystkie elementy gry, którym Śląsk może, których Śląsk może użyć. Tak samo mogą zagrać kombinacyjnie. Wiemy, że to jest pierwszy mecz, więc ciężko się czegoś spodziewać, więc zobaczymy.